Model pięćset siedemnaście D zero trzynaście Befado. Model pięćset siedemnaście D zero trzynaście od firmy Befado występuje w kolorze popielatym, beżowym oraz czarnym. Jest to dosyć wygodne obuwie sportowe dla pacjentów z bardzo dużą tęgością. But odpina się nam na jeden rzep, natomiast tutaj wmontowana jest dodatkowa guma, która będzie pracowała razem nam ze stopą i odpowiednio dopasowywała się do tęgości stopy. Przód buta, cholewka jest miękka i elastyczna, dlatego nie będzie uciskała nam tutaj na pewno palców. Wysokość w przodzie buta również jest odpowiednio wysoka, nie ma tutaj ryzyka, że palce będą nam zachodziły na siebie. But jest perforowany, będzie nam oddychał, odpowiednio przepuszczał powietrze. W środku znajduje się wyprofilowana profilaktycznie wkładka, powiedzmy profilaktycznie ortopedyczna. Ma spore odciążenie pięty, dlatego pacjenci z ostrogami lub z takim ciężkim chodem będą się czuli bardziej komfortowo w tej wkładce. Jest też korytko, które opierające się o buta, o wnętrze buta będzie naprowadzało stopę podczas chodu na prawidłowy tor. Wnętrze buta jest też odpowiednio duże, dlatego jeżeli pacjenci, którzy mają własne wkładki ortopedyczne, ze spokojem będą mogli sobie tutaj je zmieścić i używać ich. Zapiętek buta nie jest usztywniony, podeszwa buta jest bardzo lekka, odpowiednio rozchodzi się nam do tyłu, do mniej więcej trzech centymetrów. Gruba z przodu, więc osoby, które odczuwają dużą bolesność przodostopia, tutaj będą miały nieco większą ulgę. Wygodne zapięcie, but jest bardzo tęgi, dlatego osoby z tęgością J, nawet K, myślę, że nawet z tęgością K zmieszczą nam się tutaj do tego buta. Bardzo ciekawa kolorystyka, but też jest bardzo lekki.